Pan Bóg mówi przez proroka Ezechiela: Synu człowieczy, nasyć żołądek i napełnij wnętrzności swoje tym zwojem, który ci podałem. Zjadłem, zjadłem go, a w ustach moich był słodki jak miód. Pan Bóg karmi nas swoim słowem. Jego słowo ma niezwykle piękny smak. A jeżeli czasami Jego słowo napełnia nas goryczą, to nie dlatego, że słowo jest goryczą, ale dlatego, że w nas jest coś, co kłóci się z tą słodyczą. Wtedy jest pewne takie, można powiedzieć, zderzenie, pomieszanie smaków, ale to nie szkodzi. Warto to przeżyć, warto przeżyć czasami pewien niesmak, bo to Słowo Boże, które jest słodyczą, ono przetrawi to, co w nas jest goryczą i sprawi, że nasze usta, to jest jako symbol, ale bardziej nasze serce będzie napełnione słodyczą słowa, doświadczeniem, jak piękny jest Pan Bóg, jak On nas karmi, jaki pokój serca nam przynosi, jak Jego słowo nas karmi, jak Jego słowo nas syci, jak Jego słowo sprawia, że doświadczamy w sercu szczęścia. On zaspokaja nasze głody, On zaspokaja nasz głód sensu, głód miłości, głód bliskości. Oczywiście potrzebujemy dobrych, karmiących więzi też i ludzkich, chociażby przyjaźni, ale właśnie naj, najgłębsza przestrzeń naszego serca może być dotknięta tylko przez Słowo Boga, które chce w najgłębszej głębi naszego serca napełnić nas słodyczą i pokojem.